Godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt osiem, dwudziestego drugiego stycznia. Jutro jedziemy po samochód dla pana Jakuba z Gorzowa Wielkopolskiego. Oto bohater jutrzejszego dnia, czyli Mercedes-Benz C sto osiemdziesiąt C G I Automatic, wersja Avantgarde. No jak widzicie, ciemno, mroźno, ale kolega już jest i czeka. Godzina piąta sześć. Jedziemy do Gorzowa.
No są dosyć kosztowne. Nawet nie mam termometra za oknem, a pogodę słucham za
osiemdziesiąt kilometrów do celu.
Ślady po,
No.
pozycję jakieś.
Ist nicht so.
No na razie próbna jazda, nie?
Drzwi masz.
Erst Probefahrt und dann zu Dekra, okay?
Gut.
Und? Wir müssen sagen, wo, wo hin.
Äh, muss jetzt überlegen, wo fahren wir hin? Geradeaus. Jemand ist nicht angeschnallt hier.
Prowadźcie mnie, nie? To mam tak pomyśleć.
Tak, tak, na razie prosto.
Ähm, geradeaus.
Prosto.
Ale prosto.
Tutaj?
Ja, genau.
Będzie mi teraz pikał. Co myślicie?
No wiesz, no, na spokojnie tak patrzył, to wygląda no bardzo dobrze, nie?
Kurde, z pasem nawet ściąga.
On go specjalnie mówi, nie polerowali go, tylko go lekko...
Prosto jechać tam.
Tak.
Mhm.
Żadnych polerek, nic nie robili. W silniku nic nie czyścili, jeśli nie czyścili, to on wygląda jak nowy. A sprzeda- tak tłumaczyli, że sprzedają ci ludzie tylko dlatego, bo Jeepa kupili. Bo coś gdzieś w góry jeżdżą. Dostali dobrą ofertę od Jeepa i kupili Jeepa.
Gdzie teraz?
Äh, hier rechts runter.
Na, na prawo, na prawo w dół.
Ja, hier rechts. Rechts Bravo und links.
Ja, rechts, prawo, lewo.
Prawo.
Ah, Lewo, ja, ja.
Lewo.
Einmal war ich in Polen. Und dann wieder Lewo.
Na lewo.
W lewo?
Ja. Chodź, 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 do środka.
Wiecie, no plastiki wszystko w całości, nie?
Tam kurwa nie puka, nie stuka, przecież to nowe auto, nie? Bardziej patrzę na takie rzeczy, które wiesz.
Dobra, ja wychodzę, to wy popatrzcie.
Patrzę na śruby, czy gdzieś jakieś wykręcone, nieruszane, wiesz?
Nie, nie, niech pan zobaczy, tutaj jest. E, oryginalny kilometraż, książka serwisowa i jest bezwypadkowy, nie?
Książka serwisowa, książka serwisowa.
Sam nieproszony to wpisuję, nie?
Okej.
Dany.
Dobrze, no to...
Okay.
No
Ja.
Okej.
Ja, na
Okay.